Cześć wam, dzisiaj jest Wiz Wizualnie, jest ze mną Nemeczek vel Hildegarda i skoczył na dół jest, jeżeli spojrzycie w ostatnim nagraniu, gdzie zaczynam już marudzić chyba dlatego, że byłem głodny, a może dlatego, że było kiepskie, a może dlatego, że byłem głodny i było kiepskie.
Hello.
Skończyliśmy Nasiona Prawdy, czyli przedostatni epizod jakby drugiego sezonu, a teraz jesteśmy na ostatnim epizodzie drugiego sezonu i z Nemeczkiem się zastanawiamy, ile będzie jakby tych, tych części w tym epizodzie, bo w, tak się śmialiśmy, że tak, na przykład pierwszy epizod miał ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, następny miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, kolejny miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, potem było raz, dwa, trzy, cztery już tylko, następny miał raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To teraz będą trzy, czy będą dwa? Czy będzie na przykład tylko jedna misja i skończenie. Tak ogólnie jakby coraz krótsze są te rzeczy. Okej. Wbijamy do kominka. Jak miał coś zielonego na, na, na pysku, na zębach, to jest szpinak z pierogów i możecie mi zazdrościć, bo się nażarłem.
I drew Ogden a sketch of that symbol. He thinks the Priory may have something that can help us dispel the magic that's locking us out of the cave. If we're lucky, it'll lead us closer to Kate and Glint's egg. Ready when you are, boss. Ogden's waiting for us inside. Lead the way.
Dobra, lecimy.
Fine, I said I told you.
We meet again. Just tell
Co on tu za zielsko wysypał?
Shame about the Master of Peace.
Złapaliśmy go na czymś.
Mm, tak wygląda.
Barrier stands between you and your quarry.
Co to, kamienie żre? Kreda. O!
Jest tam ten, jak ten jadeit.
O, gadają... Co, co? Jeszcze raz?
Tutaj gdzieś jadeit leży.
Tak wygląda. Masz pajączka z tego? Z Halloween?
Mhm.
Eee, zaczął gadać o Forgottenach z jedynki. O tych zapomnianych, czy nie wiem jak oni byli.
Help when I can.
What? Co to za znaczenie?
Quietly judging your progress.
You thought.
To był Forgotten. Zakładam, że to na górze, nie tutaj, ale się rozejrzę, żeby nie było. Ja nic mi się nie podświetla.
No.
To chyba na górze w bibliotece będzie.
Albo są jakieś takie dziwne światła wokół wydaje.
So, the symbol was used by the friar. Nice find.
Dobra. Nie ustawiaj się, babka, tak, żebym gadał z tobą zamiast z książką. Irytująca jesteś. Rozdzielam się, czy...
A, nie, myślałem, że już znalazłeś.
Nie, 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 nie. Ona tak w irytujący sposób się ustawiała i gadałem z nią zamiast.
Thinking near the section on art. Hmm. Where can we find a book about dispelling barriers?
Okej, znalazłem coś.
Dużo biegania znowu.
No. Ale poza tym na razie... No, w sumie nie jest najgorsza misja. April Relics, której osa pasy.
Let's keep searching.
Request Blueprint, serio? Okej. A, mogę.
The magical ward interact place.
Czy ty nie możesz podnieść? Ja muszę podnieść, tak?
Mhm.
Can lock intruders out.
Bez sensu.
That Ogden's a cranky old bugger, isn't he? At least he got nice. Ogden said we should check the crates. Let's keep searching.
Mhm.
I think I saw a book on ancient history over here.
To ja mam drugi. Teraz już trzeci, czy...
No coś tutaj mam, tylko zaraz tam było. Jakieś Elonian Basket? Cokolwiek to jest, ale to będzie podejrzewam, że ten.
Mhm. Po drugiej stronie trzeba pewnie.
No a tutaj górą od tego wurma musisz się dostać.
I've got the target. Hmm. Nicely done.
Czekaj, czy to jest... <laughs> Widzisz to? To jest parodia z Arki Przymierza. Mówiłem, że to jak Indiana Jones wygląda.
Aha. Więc nie, nie zaglądałem do środka, widziałem jedynie otwartą skrzynię. Bardziej się na tym wurmie skupiłem, który troszkę inaczej wygląda tu niż w jedynce.
Czekaj, który forum?
No tutaj ten w jadeicie.
Aha. A bo to jest ten z dwójki, ten co jest śniegowy.
Mhm.
Na przykład, między innymi, nie wiem, czy też są te, te, te.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja tej z jedynki, fu, wurmy z jedynki wyglądały nieco inaczej, ale czekaj, teraz patrzę na ten ogon Zajtana. Będę musiał go porównać z tym ogonem, który mam. Co da się oznaczyć tego wurma?
Mhm. A nie, już, już, już nie. Udało się oznaczyć.
Dziwne.
A nie, bo te wurmy w tym jadeicie, co były zamknięte, to one jeszcze trochę inaczej w Faction wyglądają.
Hmm. Jest tu coś? Nic tu nie ma, nic, nic, nic. A i tak całkiem sporo takich ciekawych rzeczy ten poukrywali. To znaczy głównie myślę, mówiąc o książkach, które poznajdywałem tam Kosokosie i tak dalej. Te historie z cienia to bodajże chodziło o Doa, jeszcze nie przeczytałem, ale zakładam, że o Doa chodziło. Chyba w, tu jest najwięcej y, tego prawdziwego lore z jedynki w całym drugim Guild Warsie. W tej, w tej, tej.
Mhm. Tej bitwie tak całkowicie.
Jest więcej niż w całej pozostałej grze.
Znaczy,
Smutek, dobra, gadamy z nim. Rurik? Nie.
nie, nie, os, Turai Osa.
Aha, Turajosa, no tak. On nawet miał podobno zbroję w jedynce w tej, tej misji, tej takiej z bonus misji.
Mhm.
Ale pierwsza myśl to był ten, Rurik. <laughs> Znowu.
Right there.
Też jest taki spory jak w jedynce.
Ale jest biały, nie?
Aha.
A da się go przyspieszyć. I ma tą tarczę co w jedynce? Dobrze pamiętam? Tą okrągłą?
No.
Bo miecza nie kojarzę, zbroję ma trochę inną, ale... <laughs> Kot?
Tak.
A hełm ma ten, co jest...
Właśnie mi zwalił pół książyc.
We need to help the ghostly hero reclaim his throne.
Ech.
Are you ready?
Hełm ma ten, co z V V, tylko pomalowany podobnie do tego z jedynki,
Go. Hope this works.
Mhm. I miecz, miecz też ma ten swój, który miał.
żółto-czerwony. Hmm? Aha, to jest ten quest, co był z nim. Czekaj, gdzie to było? A, to było w... Wow, dam, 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 dam. To było w Nightfallu ta misja? Tak. Czy w y, tym?
Mhm. Misja, misja była w Nightfallu. Tyle, że ta brama to mi się wydaje jest podobna do, do tego z Propa po pustyni, co się biegało.
Mm. Znaczy, bo...
I, i co były te dziwne takie bramy z teleportami.
Aha, tak, te, gdzie tam Forgotteni ich pilnowali, czy?
Mhm. No, między innymi.
I trzeba było tego... Tego jego, nie wiem, klona, następcę, czy co to, to było pokonać.
You'll receive the enchantment once you've passed all three trials.
Okej. Aha, przyjmujemy, dobra. Dopiero po chwili się kapnąłem. Nawet fajnie im ta zbroja wyszła podobnie w miarę.
Tyle, że tutaj chociaż jest duży, bo, bo w jedynce był jako duch normalnych rozmiarów.
Yy, ale na bonus misjach też był większy.
No, na bonus misjach tak, ale jak wychodziłeś w propie, jak trafiałeś na, do pierwszego miasta na pustyni
Mhm.
i ten duch, który cię tam oprowadzał, z którym miałeś pogadać na początku, to był też on.
Mhm. To był on?
Mhm. Tam był normalnych rozmiarów.
No. Rzekłbym nawet, że kurduplowaty. Bo ja najwyższym elementalistem jak się dało i górowałem nad nim.
No tam no on coś właśnie mówi, że kiedyś był tam jakimś wielkim wojownikiem, coś tam, coś tam, coś tam, ale imion, czy coś, że już tam nieważne są imiona, ale to, to był właśnie on.
To jest swoją drogą, jak to jest machnięte, jak... Come on, ej! Co to było? Co mnie tak zjechało?
A, tam coś wurmy kamieniami walą z tyłu.
No, tak jak zresztą w tym. Jak było na tych misjach.
Mhm.
Kurde, źle postawiłem ten ognisko, no ale dobra.
No przestań przesuwać kamerę na siłę. Niepotrzebnie w tą stronę trzeba było w tego drugiego walić meteorami, ale okej. Catching.
O, jest Stormbow.
Co jest?
No, ten, ten łuk, który bijemy. Podobnie wygląda jak Storm, Stormbow z jedynki.
Eee, czekaj, coś mi się jeszcze przypomniało, coś chciałem zapytać, powiedzieć i mi umknęło. Damn it! Aha, yy, jak to się stało, że Turej Osa jest biały, taki biały, dość biały, może lekko opalony, ale jego tam nas, dzieci, następcy i tak dalej byli już tacy hebanowi z koloru skóry.
Nie wiem, może po matce?
A była jakaś?
Właśnie nie. Właśnie nie wiem, nie było, nie była wspominana.
No nigdzie. No ale wiesz,
No nie, tutaj nie, nie, nie jest, jakbym stanął w tym, tak, tak bez ruchu, to nie jest aż taki biały.
znaczy taki no na zasadzie może blady Arab, ale nie, nie ten.
No, taki brązowawy jest, ale jeszcze dodatkowo ten, ten, ten dół go wybiela.
No. I ten, w dwójce przecież w Nightfallu ta, jak ona się nazywa, Vareshosa, ta jego wnuczka czy prawnuczka, to miała kolor skóry taki, że ciemniej się nie dało.
Też nie, jest, jest taki ciemny, brązowy.
Tak? Nie, bo on w jedynce też był biały, to znaczy taki opalony biały, ale biały. Się zastanawiałem, czy oni to zmienili w międzyczasie, czy to jest niedopatrzenie, czy, czy czegoś nie kumam, nie wiem. Znaczy, on w jedynce mógł być biały, dlatego że on był jeszcze w Prophecies, a ten... A te wszystkie ciemniejsze wyglądy dodali z Nightfallem dopiero.
No, też, też możliwe. No, zaraz będę.
Okej. Tylko nie zabij tego kota. Zabił kota. Jak tak można w ogóle? Uczysz się pani czytać?
Feels like I've taken a step back in time.
Ale serio? Będziemy odgrywać teraz jego bitwy w bibliotece?
Przepraszam za to.
Spoko, spoko. <clears throat> Z kotem nie wygrasz. Nie!
Biegnę, tylko nie wiem, czy zdążę.
No, że zdążysz, po prostu musiałem zmienić się na wodę i zacząć się healać, ale... Mm. Czy yy, czytałeś ten? Yy, książki z Ziemi Morza? Czarnoksiężnik z Archipelagu albo coś?
Yy, nie.
A, yy, polecam, całkiem fajne. Ursula Le Guin się zwie, czy jakoś tak. I tam jest fajny patent. No, wow, a ja myślałem, że rzucam, rzucam czar, a ja leżałem. I tam był taki fajny motyw, że ten czarnoksiężnik tam, nie, nie, nieważne z kim się klepał, co robił i tak dalej, ale dotarł na skraj oceanu, czy jak to można nazwać, czy na środek jakiegoś oceanu i on widział co innego niż jego towarzysze i wyszedł na suchy ląd, który wyglądał tak, jakby był cieniem rzuconym na ocean. Fajnie by było, jakby oni w tej bibliotece odtworzyli to, co widzi ten Turej Osa, że my idziemy i się przed nim o, tak jakby jego to, to kółko, co masz oświetlenie wokół siebie, nie? Takie to pole, co rozświetlasz.
Mhm. Aha, właśnie, cały, cały, cały ten, ten, ten zmieniałem.
Tak. Zasięg zmieniało na, na tą pustynię, na której on się klepał, czy gdzie to tam była ta bitwa, nie? To by było, to by było genialne. Ale za dużo roboty.
Mhm.
Dla Anet, bo oni są raczej efekt efektem, ale byleby szybko było, nie?
No, chińskie dzieci i tak by były niezadowolone, więc po co?
No. Jakąś pajęczynę na łbie chyba. Nie to, żeby coś.
No, w sumie taka biblioteka nie to niezbyt odwiedzana, więc mogą być pajęczyny.
Now
No. Czy to są... Znaczy fajnie by było, gdybyśmy w ogóle się przenieśli na kopię mapy z jedynki i musielibyśmy się klepać z doppelgangerem. Z kopią siebie, nie? Wyobraź sobie to w dwójce z, z Wade'em.
No, ale nie, te, tego, tego by nie zrobili.
Czemu?
No nie wiadomo, jakby, jakby wtedy z Stephen mogli to rozwiązać.
A!
Mógłby być problem.
Good luck, Wes. I'll be here in case anything happens.
Idziemy najpierw tam? Dobra, idziemy tam. A i w tym momencie człowiek tak zaczyna go boleć, że tutaj nie dają expa za robienie tych rzeczy, to znaczy za przeciwników. Ja tak w sumie jedyne...
Mhm. Dosyć sporo tego tu jest.
Tak, jedyne rzeczy, które możesz bonus uzyskać, to jest, możesz się dowiedzieć jakichś rzeczy, które ty jako gracz zapamiętasz, bo twoja postać nawet nie zauważy, że one miały miejsce, tak jak znaleźliśmy tą arkę, nie? Co jest żartem oczywiście z filmu, ale... Ale ten, yy, nie ma to żadnego wpływu na rozgrywkę, czy znalazłeś, czy nie znalazłeś. Nawet wiesz, jakiegoś głupiego achievementu, żeby to kliknąć i dostać yy, tytuł, nie wiem, Ark Finder czy coś.
Nie, właściwie zobaczymy, jakie aha, tu musisz wziąć.
To jest twój, twój wilczek, czy?
Super. Mhm.
Aha. A no tak, ja muszę brać. Czekaj, wbiłem się w beczkę.
Moż, możliwe, że będą za to, chociaż nie, raczej nie, nie dali. Bo achievementy dopiero po zrobieniu całej, całej części story się będą odblokowywać.
A, no w sumie racja. Ale no, no brak mi takiej rzeczy. Znaczy, bo jest mnóstwo pomysłów, które można by tak po prostu sypać z rękawa i to robić, ale mam wrażenie, że idą po najmniejszej linii oporu cały czas, chociaż ta misja jest... No, bije na głowę wszystkie, które były wcześniej. Nawet ta z Gwint mi się wydaje nie była tak napakowana tym e, historyjkami z jedynki. Głównie dlatego... O nie! <laughs> Ale sobie powiedziałem... Earth Attunement! Yeah! I'm awesome. Jestem hipsterem.
Znaczy czekaj, my tutaj robimy kilka misji z jedynki w jednym?
Z... No tak, no te kryształy były w czym innym niż, niż ten...
Mhm.
Ratowanie, jak on się tam nazywał. Te kryształy to nie było to, co biegaliśmy za... Czekaj, nie. Jak to się zwało? Bo te kryształy były na, na tej misji, co, na tej misji, co te Forgotteny trzeba było tak głupio mijać.
Mhm. To tam się właśnie ściana z minionów przydawała.
Tak, to z nim to była ta walka w tym jakby takim, nie wiem, ruinach pałacyku, miasteczka, czy co to to było? Dobrze mówię? To, że się poza, poza tym spawnili.
No, co, co tam go później z, no, zostawiało i te, te, te wurmy, co tam były ze wszystkich stron.
Tak. Trzeba było czyścić i trzeba było plus minus mieć obcykane.
Głupim bonusem.
Tak. Trzeba było czas mieć obcykany, żeby połapać te rzeczy.
Mhm.
To się na hardmodzie fajnie robiło. <laughs>
W sumie może teraz lecimy drugą, tak, misję, to, to potem po trzeciej może jeszcze i będzie jakiś doppelganger. Ewentualnie. Aha.
<clears throat> Żeby nie było za łatwo, bateria się skończyła, ale w sumie nic się nie ruszyliśmy, tylko jednego moba, czy tam dwa dobiłeś, no więc... <clears throat> O czym mówiłeś? Aha, że był doppelganger, może jeszcze być, nie? E...
Mhm, bo teraz jesteśmy na drugiej misji niby z jedynki.
Tak. Może inaczej, ci z was, którzy nie grali w jedynkę, tam była jedna misja, w której trzeba było zrobić, w, nie wiem jak to nazwać, w niebo wstąpienie czy coś. E, dostawało się tytuł Ascended, stąd jest wzięta, zerżnięta właściwie nazwa na, na ten, na jakość przedmiotów tych Ascended.
Mhm.
Bo dało się później je infuzować, a tutaj są infuzy do tych przedmiotów, więc oni to wyrżnęli i teraz nie wiem, w jaki sposób oni próbują to połączyć. To moim zdaniem prywatnie nie działa, bo wykorzystali to całkowicie z pominięciem sensu z jedynki, ale rozumiem ten, yy, koncepcję, nie?
That one for.
I, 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 i... Co? On gada jak ten z Transformersów, Optimus Prime. Torch, to jest ten z jedynki? To jest ten, ten, ten...
Co, gdzie, gdzie, gdzie?
No to, co ja mam w ręce teraz. Flame, Flame Seeker. To, to jest ten biały torch, który tam był, czy... Albo i nie?
Właściwie nie pamiętam, ale to chyba teraz wygląda jak skin tego e, Chaosa.
A no.
Tak, tak to się nazywało? Chyba tak.
Gdzie on jest? Jest na dole? Chyba na dole jest.
A, trzeba pogadać z krasnoludkiem.
Oh, I will
The laws passed the trials. They got
Very good. Be careful on your journey. We don't have any information on what's inside that cave.
Tada! Mogliby...
Czyli wszystkiego się nie dało zrobić.
Hmm. Ten, mogliby by, by wrzucić tego skina w momencie, jak bierzesz do ręki, żeby ci automatycznie odblokowało skina tego torcha. To by było miłe.
Za dobrze by było.
No. Dobra, dzięki, że byłeś. Ja wam dziękuję za uwagę i hej!
Ach, jestem. Nie, albo to jest kwestia tego, że zjadłem, albo to jest kwestia tego, że ta misja jest faktycznie dużo, dużo lepsza niż większość, które były do tej pory. Bo to było ciekawe, to znaczy z perspektywy szczególnie osoby, która przechodziła jedynkę. Czekaj, bo... Mm, zacząłem gadać coś... Aha, że dla tych, którzy nie wiedzieli, w jedynce Doppelganger. E, trzeba było zrobić misję, która pozwalała nam na to wstąpienie, dostawało się tam tytuł Ascended, który nas dopuszczał do czego to było? Do najlepszego, do kupowania najlepszego sprzętu, czy do zdobycia końcowego poziomu, czy coś, coś ten Ascended dawał?
Nie, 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 czekaj, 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 co, co było dalej?
Czy przechodzenie do innej kampanii?
Aha, Ascended trzeba było zdobyć, żeby się dostać do Glint, nie.
Do Glint, okej, ale...
Żeby się dostać do Glint i potem, żeby można było, w teorii oczywiście, żeby można było infuzować później sobie armor.
Hmm. A, dobra, to... Bo...
Bo bez tego Ascended też się dało zinfuzować, ale fabularnie to było tak niby rozwiązane, że
Znaczy to no, zbugowane prawdopodobnie, bo powinno być zablokowane, ale ten... Yy, tak informacyjnie każda ten yy, kampania miała coś swojego, bo tam w Nightfallu był Haunted, ten, ten ścigani, czy, czy jakoś tak? Zamiast Ascended. A co miał Factions? Ten Cel Celestial, czy jakoś tak, że, że się szło te, tych, tych...
no, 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 to, to coś właśnie te, te celestialne stworzonka się biło.
Tak, tak i się... I dopiero po zrobieniu tych trzech misji, to znaczy każdy swoją, z każdej może inaczej, z każdej w kampanii trzeba było zrobić swoją, tam gdzie się startowało i wtedy był dostęp do, do czegoś tam.
Znaczy to teoretycznie, nie, niekoniecznie.
No teoretycznie tak.
I wtedy można było odblokować sobie drugą profesję.
O, dobra, to była druga profesja, to o to mi chodziło. Wiedziałem, że coś ważnego.
Aha. No, no dobra.
<laughs> Kurka, robiliśmy to na wszystkich postaciach.
Mhm.
Um, ale, a nie, to nawet nie trzeba było ze swojej frakcji. Można było iść, bo ja pamiętam, robiłem na swoim L S-ie Ascended najpierw, chociaż byłem z Nightfalla.
Mhm, bez, bez różnicy co, ale, ale właśnie jedno z trzech trzeba było złapać.
Jedną z tych trzech misji. Tak, aha, i ta misja w wypadku właśnie... O, są te kryształy od Glint. Ta misja w wypadku e, pierwszej kampanii, czyli Prophecies, to był Doppelganger do zabicia, który chyba kończył. Doppelganger kończył i po zabiciu niego dostawałeś ten tytuł, tak? To było tak? Bo te wszystkie pozostałe prowadziły do przywołania Doppelgangera.
Mhm.
To była taka kopia jakby gracza, tylko on był jakby cały czarny, miał broń z tej samej klasy, ale o innym skinie bodajże.
Dobrze, no nie, nie ten, nie bądźmy rasistami.
Znaczy, nie był czarny w sensie czarnoskóry, tylko był e, e,
No, wygląd takiego, obo, obojętnie kim się grało, on miał wygląd przypakowanego takiego warka i po prostu nie miał twarzy.
e, tak, no, no był koloru e, nocnego. Dobra, zakończę to, zanim mi zamkną konto.